<clears throat> Witam bardzo serdecznie. Z tego powodu, że dawno na YouTubie mnie nie było, postanowiłem, że nagram wam jakiś odcinek, a i żeby wam się to przyjemnie oglądało, postanowiłem, że nagram sobie Call of Duty. I jeżeli byście chcieli, to możemy, Call of Duty Mobile oczywiście, to możemy zrobić coś takiego, że na przykład przedstawię wam 10 graczy Call of Duty Mobile oczywiście. <clears throat> Ściszę trochę, bo aż tak głośno to nie potrzeba. Nie wiem dlaczego, ale wszystkim moim znajomym i mi tną się cutscenki, jak się zaczyna ten wstęp cały, co nie? I ciekawi mnie tylko to, czy te wszystkie skiny będą do użytku. Fajnie by było. Oczywiście jakiś skin był, ale jest, jak się wchodziło codziennie, no niestety nie udało mi się wchodzić codziennie. Niestety skina nie dostałem. Battle Royale są teraz. Okej, no to możemy zrobić sobie opening skrzyneczki. Aha. No okej, to możemy zagrać tak. Rozbrajanie i moją ulubioną mapkę. <clears throat> Fajnie by było, jakbyśmy byli po stronie. Aha, okej. No i <clears throat> jeżeli będziecie chcieli właśnie zrobić 10 typów graczy, no to nie wiem, napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie, żebym zrobił coś takiego jak 10 typów graczy Call of Duty Mobile. I jeżeli chcecie, będziecie chcieli na przykład z czegoś innego, to mi napiszcie, bo no. <clears throat> Okej. I jak będziecie chcieli z kimś odcinek, taką współpracę jakby w Call of Duty, to serdecznie zapraszam. Oczywiście, jeżeli ktoś ma Call of Duty z moich widzów, to możemy zrobić coś takiego. Możemy zrobić jakiś na przykład konkurs, że nie wiem, na przykład osoba ze mną, mój widz na przykład ze mną wystąpi w odcinku. To by było fajne.
To by było na przykład fajne. <clears throat> Dobra, schodzimy, panowie. Zaplantuję sobie na A. Dawno na A nie plantowałem, a w sumie to źle plantuję. Tu powinienem plantować. Tu jest fajne miejsce do plantowania. O, jak tutaj zaplantujesz, to możesz wejść na pozycję snajperską i pilnować paki. Tylko że minusem jest taki, że się długo wchodzi. Kurczę, tam się wszyscy strzelają na B, a bym chciał trochę killi zgarnąć. <clears throat> Piękny kill. No i dobra. No, Wiktor. Wik. Wezmę sobie teraz wyjątkowo karabinek i pójdę na B, żeby odciągnąć uwagę przeciwnika, a raczej sobie stanę w moim ulubionym miejscu i będę oglądać B. Zaraz bym zdobył killa. Tutaj widziałem, że dużo ich wbiegało. Jezu, niechcąco wrzuciłem fragauta. Niechcąco fragauta rzuciłem. Dobra, na B jest paka. Ale gdzie oni się wszyscy podzieli? Przecież widziałem, że tu wbijali. Cała masa ich wbija, cały skład. Ciekawe. Ciekawe. No widziałem, cały skład tam wbijał. No jak oni przeszli? Dobra, bierzcie sobie bombę i idę w te same miejsce. Tu na takie skrzydło jakby. Mapy. No w sumie to mogłem do ciebie strzelać. Aha. Oki. <clears throat> Okej, no to może pod tym odcinkiem dobra, pod tym odcinkiem jakby napiszcie, dobra, zrobimy tak. Teraz jakby weszliście do tego i to oglądacie, prawda? Więc zróbmy coś takiego, że obejrzyjcie już to do końca i pod odcinkiem napiszcie dodaj mnie. Jak dodaj mnie i jakiś fajny komentarz. Kreatywność. Fajny komentarz, ja sprawdzę go i na pewno ten, kto wygra, będzie mógł ze mną zagrać rundkę na odcinku. Co wy na to? Łatwo. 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 <laughs> Dobra, nie będę wnikać. <laughs> Ale głupie. Ktoś tam był? Tak. O. Ktoś chce tu sobie posnajperować, co? A nie, w sumie to po co? Niepotrzebne. Okej. A myślałem, że znowu będzie taki piękny kill. Nożyk. Nożyk by wpadł, byłoby śmiesznie.
Tutaj z tego, co widzę, to oni przyjęli już. O kurde. Przyjęli pozycję, żeby biec na. Ogólnie to ja na Messengerze stworzyłem grupę Call of Duty Mobile z moim kuzynem i tam też będziecie mogli dołączyć. Oczywiście musicie mieć sprzęt. To jest tylko kwestia sprzętu, co nie? Kwestia sprzętu. Dobra, tutaj widzę, słyszałem, że weszło tutaj, weszedł tutaj ktoś z pompu pompu. Frank go zabił. <laughs> Okej. <laughs> To w sumie nieźle, nie? Dokładnie. I jeżeli będziecie chcieli właśnie dostać się na mojej grupie na Messengerze, to wtedy jak mnie dodacie, to dam wam chyba link do dołączenia. Co wy na to? Sobie dołączycie do grupki. A z czego ty, kumplu, strzelasz? Nie za bardzo widzę. A to musi być mocne. <laughs> Ale się bawimy, co? <laughs> Jak on mnie zabił? Byłem za ścianą. Co jest? Ej, widzieliście to? Ja chciałem się z nim pobawić. <clears throat> Jakie to są bambole? Plantu, plantu. Jeju. Mm, mm.
Jak coś, no to będziemy jeszcze robić konkurs w PUBG i będziemy razem grać w PUBG. Tak, nie przesłyszeliście się, będziemy razem grać w PUBG. I kto będzie chcieć grać w PUBG na tym odcinku, napisze PUBG to fajna gra. Napiszcie po prostu PUBG to fajna gra. Jezus. Nie mogę go trafić, no. Smurf. No ty smurfie! O, szybciej. I defuse. Ta Call of Duty jest jeszcze mocno niedorobione, ponieważ sami widzieliście, bomba jeszcze nie doszła, czas bomby nie doszło do końca i jak sami widzieliśmy, rozbroiłem ją przed jeszcze czasem rozbrajania. I po drugie, zagrywki wszyscy do gry, no wiecie te, jak się kogoś zabije i tam pokazuje potem kamera, jak kogoś zabił. Jest to też niedopracowane, bo jak sami widzieliście, ja byłem za ścianą u mnie, a on mnie zabił przez ścianę, no i to jest takie, wiecie. Często w takich grach jest, ale to nie wiem, od czego to jakby zależy, nie? Aha. Czekaj. Co? To ja jestem taki ślepy, czy... Okej. <laughs> Dobra. To ja chyba byłem taki ślepy. No w sumie to wcześniej nagrywam ten odcinek, więc... I trochę daje się z przeciwnikami pobawić. No, zobaczcie, jaki bambik. On dopiero co grać zaczął przecież, no. Nie chcę was, kumple, zabijać, no ale będę musiał, no. Taka jest ta gra. No sami widzicie, jakie to są bambiki.
Są bambiki jak nigdy w życiu. To są bambiki, naprawdę. Szkoda, że nie było tego killu z granatem. No, rundka wygrana. Mam nadzieję, że się wam podobało. No ja się niestety muszę z wami pożegnać.